Cześć, witam wszystkich. Łowisz, łapiesz. dwudziestego trzeciego grudnia, jutro Wigilia. Z tej okazji przygotowałem dla Was mały konkurs. Może zobaczcie na początek, co dla Was przygotowałem, jeżeli chodzi o nagrody. Zacznijmy od tego, że sprzęt jest w części zrobiony przeze mnie, jeżeli chodzi o woblerki. Jeżeli chodzi o gumy, są to takie różne nowości, nie nowości, trochę mniej znane i mniej używane przynęty. Jednak może u Was się sprawdzą, na pewno komuś myślę, że ten zestawik się przyda. Jest też kilka podkładek pod piwo dla tych, co lubią sobie mm, wypić, powiedzmy, piwko przy okazji na przykład strugania woblerów. Kilka, kilka płytek z, z filmikami wędkarskimi, kilka starszych gazet już przeze mnie przeczytanych. Mam nadzieję, że ta teoria, która tu jest zawarta, komuś się przyda. Nie o to chodzi, żeby gazety były nowe i na bieżąco. Chodzi o to, żeby po prostu zawierały coś cennego w sobie. Te akurat są przygotowane pod spinningi, jak widzicie, szczupaki, okonie zimą, bolenie, sandacze, trochę, trochę dorsza, trochę Bałtyku. No i zacznijmy od przynęt, które, które chcę Wam sprezentować w konkursie. Dwie obrotóweczki okoniowo, powiedzmy, że pstrągowe, później coś pod belonę, ewentualnie troć morską. Jak zobaczycie, jest to, jest to blaszka dość często używana przeze mnie na, na trzech kółeczkach łącznikowych, ale to sobie opowiadam o tym kiedy indziej, może w innym odcinku. Później są woblery przygotowane przeze mnie z myślą o, o trociach i szczupakach, agresywnie chodzące, neutralny troszkę kolor oraz coś grubszego na, na troć bądź szczupaka. Następnie woblerki pstrągowe, woblerki okoniowe, woblerki kleniowe, od, od najmniejszych, takich ściśle pływających, przypominających larwy, przez jakieś smużaczki, aż kończąc na, na gotowych, kupnych, takich chociaż jakby ten, który mi został jeden, oraz ciekawy bryloczek firmy Grubel, Grauwel, czytał jak czytał, zwał jak zwał. Kto się zna, ten wie na pewno, co to za firma. Dość znana szczególnie w wędkarstwie morskim, mocny sprzęt robi do połowu z plaży. Następnie mamy kilka gum dajwy. Są to gumy no takie miękkie, o miękkiej strukturze. Powiedziałbym, że typowo sandaczowe, bądź też na większego okonia. Troszkę na, na wczesny styczeń, jeżeli chodzi o, o pstrągarzy. Pstrągarze wiedzą, o co chodzi, na jakie twisterki się łowi.
Na początku zimy. Później już jest zestaw kleniowo-jaziowy. Są to takie mikrochrabąszcze. Mam nadzieję, że będzie je widać dokładnie. Z powodzeniem um, używane przeze mnie na, na klenie i jazie. Później żabki, również klenie je gustują. Raczki, mało, mało używane, jednak jest taki okres w sezonie, gdzie zjadają je z chęcią okonie. Oraz no, tak zwane tuby. Są to puste w środku gumy z frędzelkami, często skuteczne gdzieś w okolicach przybrzeżnych, na przykład na zalewach, tutaj szczecińskim u nas, gdzie okoń wchodzi z zalewu, no to wtedy on grasuje, grasuje, żeruje na takich mikro, mikrotubkach. Pewnie mu przypominają jakieś może garnele, może coś innego. Dwie takie ciekawe przynęty, fajnie pracujące w, w opadzie z, z racji swoich tak jakby frędzelków. No i to by było chyba wszystko. Jeżeli chodzi teraz o, o zasady konkursu. Konkurs oczywiście, jak każdy, będzie trwał, powiedzmy, że zacznijmy od dwudziestego czwartego w Wigilię. No to tak z dwa tygodnie myślę, czyli co? Po nowym roku, tydzień po nowym roku, umówmy się tak, tydzień po nowym roku, jak wrócę już z pierwszych troci, zdam wam relację i zrobię losowanie z konkursu. Hmm, jakie są zasady? No na pewno jest, konkurs jest przeznaczony dla moich subskrybentów, także jeżeli chcecie wziąć w nim udział, musicie być na bieżąco i subskrybować mój kanał. To jest warunek. Pytanie konkursowe brzmi takie: nad jaką rzeczką łowię klenie i jazie? Odpowiedzi zamieszczajcie w komentarzach pod tym filmikiem, dawajcie łapkę w górę. No i napiszcie, że bierzecie udział w konkursie też, żebym mógł jakoś łatwiej odszukać wasz, wasze zgłoszenie, waszą odpowiedź. Mam nadzieję, że zestaw przygotowany przeze mnie komuś się spodoba, komuś się przyda na pewno. Będziecie mogli w nim trochę połapać później na, na moje smażaczki, na moje, moje woblerki, które zobaczycie na filmikach właśnie nad tą rzeczką, o którą pytam w pytaniu konkursowym. Tam właśnie łowię na te woblery. Są to woblery przygotowane w większości z lipy i balsy. Jest też kilka niespodzianek, tak jak już wspomniałem na wcześniejszym filmiku, ze styropianu. Znajdują się tutaj również te dwa woblerki. Jest on specjalnie utwardzony, polakierowany. Może komuś się przyda, jakiemuś strugaczowi woblerów do, do rozpracowania tego materiału i zachęci do, do dalszych prób i eksperymentów. Wszystkim życzę wesołych świąt. Subskrybujcie, oglądajcie, bądźcie na bieżąco. Bawcie się dobrze, wypocznijcie w gronie rodzinnym. No i widzimy się nad wodą. Pa!